Za każdym razem, kiedy otwieramy szafkę pod zlewem, zastanawiamy się, w którym pojemniku umieścić wytworzony odpad. Jeśli oddzielimy odpady surowcowe od resztek jedzenia, to mają one szansę stać się na przykład nową ławką w parku, gazetą, watą szklaną czy rowerem. Większość odpadów nadaje się do ponownego wykorzystania. Odpady komunalne wytwarzane w naszych domach powinniśmy segregować z podziałem na następujące frakcje: papier, szkło, metale, tworzywa sztuczne, odpady opakowaniowe wielomateriałowe, bioodpady, odpady kuchenne, meble i inne odpady wielkogabarytowe, popiół, niesegregowane, zmieszane odpady komunalne. Wymienione odpady odbierane są w pojemnikach lub workach bezpośrednio z nieruchomości zamieszkałych. Ponadto każdy mieszkaniec gminy, w zamian za uiszczoną opłatę, może dostarczyć wytworzone przez siebie odpady do punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych przy ulicy Prusa 33 w Czechowicach-Dziedzicach. W PSZOK można oddać papier, szkło, metale, tworzywa sztuczne, odpady opakowaniowe wielomateriałowe, bioodpady, odpady kuchenne, meble i inne odpady wielkogabarytowe, popiół, odpady niebezpieczne, przeterminowane leki i chemikalia, igły i strzykawki, zużyte baterie i akumulatory, zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, zużyte opony do 8 sztuk rocznie z nieruchomości zamieszkałych, odpady budowlane i rozbiórkowe do 2 ton rocznie z nieruchomości zamieszkałych, odpady tekstyliów i odzieży, odpady stanowiące części roślin pochodzące z pielęgnacji przydomowych ogrodów. Odpady, dla których wyznaczony jest limit ilościowy, mogą być przyjęte po wyczerpaniu limitu przez prowadzącego PSZOK odpłatnie, według aktualnie obowiązującego cennika i zgodnie z aktualnymi możliwościami zagospodarowania. W PSZOK-u odpady zbierane są selektywnie w specjalnie do tego przeznaczonych, oznakowanych pojemnikach i kontenerach. Należy pamiętać, że odpady muszą być posegregowane na poszczególne frakcje, by mogły być przyjęte. Warto wspomnieć, że do punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych można przywozić także odpady, które odbierane są z naszych domów przez firmę świadczącą usługi odbioru odpadów. Nie trzeba zatem czekać na dzień wskazany w grafiku. Wyjątkiem są odpady niesegregowane, zmieszane, których na własną rękę nie można dostarczać do PSZOK, gdyż wędrują one od razu na instalacje komunalne. Zasady funkcjonowania PSZOK określa jego regulamin, który jest dostępny na stronie internetowej Urzędu Miejskiego. Znaczną objętość i masę odpadów komunalnych stanowią składniki organiczne. Po odpowiednim kompostowaniu stanowią one doskonały nawóz zastępujący z powodzeniem nawozy sztuczne. Do kompostowania nadają się wszystkie odpady ogrodowe, liście, trawa, darń, gałęzie, chwasty przed kwitnieniem, rośliny i ziemia kwiatowa i tym podobne. Organiczne odpady kuchenne, fusy z kawy lub herbaty, skorupki z jajek, obierki z warzyw i owoców i tym podobne. Niezadrukowana tektura i papier. Do kompostowania nie nadają się popiół i węgiel drzewny, papier kolorowy, chore rośliny, materiały nieulegające rozkładowi, plastik, szkło, metale i tym podobne. Używany żwirek dla kota i psie odchody, ścieki i chemikalia.
Kompost powinien być umieszczony w lekko zacienionym miejscu, ale takim, aby nie był uciążliwy dla sąsiada, mieć zapewnioną wewnętrzną cyrkulację powietrza. Powinien zawierać większe kawałki materiału, np. krótkie gałęzie. Być wilgotny, ale nie mokry. Zbyt mała wilgotność hamuje rozwój mikroorganizmów. Zbyt duża może odciąć dopływ powietrza i wywołać butwienie. Prawidłowa selekcja odpadów nie tylko przyczynia się do ochrony środowiska, ale ma także wpływ na nasze portfele. Zasada jest prosta. Im gorzej segregujemy, tym płacimy więcej. Obecnie prawie połowa odbieranych od mieszkańców odpadów musi być poddana recyklingowi. A tym samym gmina musi uzyskać odpowiednie poziomy recyklingu i odzysku, które z roku na rok są wyższe. Gminy, które nie osiągają wskazanych w rozporządzeniach poziomów recyklingu i odzysku, ponoszą kary finansowe. Na wysokość stawki za gospodarowanie odpadami niebagatelny wpływ ma także ilość odpadów wytwarzanych przez gospodarstwa domowe. Biorąc listę zakupów, warto odpowiedzieć sobie na zasadnicze pytania. Czy naprawdę tego potrzebuję? A może to, co mam, nadal działa albo da się zreperować? Kupując tylko to, co nam potrzebne, możemy nie tylko ograniczyć ilość odpadów, ale również zużycie energii, surowców i wody potrzebnych podczas produkcji. Podczas codziennych zakupów starajmy się wybierać produkty, które można kupić bez opakowania, np. warzywa, owoce, mięso czy pieczywo. Oczywiście nie wszystkie towary jesteśmy w stanie kupić bez opakowania. Wybierajmy takie, które są pakowane w materiały biodegradowalne lub podlegające recyklingowi. Torebki foliowe to realne zagrożenie dla środowiska naturalnego. Możemy redukować ich użycie, stosując kilka ekologicznych trików na zakupach. Korzystaj z płóciennych ekotoreb wielokrotnego użytku. Są wytrzymałe, pojemne i poręczne. Nie marnuj żywności. Kupuj mniej. Nie rób zbędnych zapasów, jeśli sklep jest pod nosem. Zamrażaj nadmiar. Zamrozić można niemal wszystko, od zup i sosów po chleb, którego wyrzuca się najwięcej. Przerabiaj. Z resztek obiadu zrób zapiekankę czy risotto. Chociaż to właśnie podczas codziennych zakupów produkujemy najwięcej śmieci, to potencjalnie większe zagrożenie dla środowiska mogą mieć decyzje o wymianie regału, pralki czy telewizora. Szkodliwe dla środowiska mogą być zwłaszcza te ostatnie, czyli sprzęt RTV AGD, do którego produkcji wykorzystuje się związki chemiczne i wiele rzadkich metali. Dlatego zawsze warto zorientować się, czy sprzęt elektroniczny z drugiego obiegu nie zaspokoi naszych potrzeb. Kupując używany sprzęt RTV AGD, warto zwrócić uwagę na jego klasę energetyczną. Zastanówmy się też, czy będziemy na tyle regularnie korzystać z danego przedmiotu, że warto go kupić. Być może wystarczy zapytać sąsiada, czy może nam pożyczyć na przykład jakieś narzędzie. Niepotrzebny sprzęt elektroniczny możemy również oddać lub sprzedać. Zasada jest prosta. Jeśli czegoś nie potrzebujesz, podaj to dalej. Jest wiele sposobów, żeby oddać przedmioty, których nie potrzebujemy, w dobre ręce. Można spróbować wziąć udział w garażowej wyprzedaży. Można też skorzystać z internetowych portali wymiany sąsiedzkiej. Kto wie, może sami znajdziemy tam coś dla siebie.
Szczegółowe informacje na temat segregacji odpadów, w tym interaktywna wyszukiwarka pomagająca prawidłowo segregować odpady, a także harmonogram odbioru odpadów, są dostępne na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Czechowicach-Dziedzicach. Zakładka Gospodarka odpadami.